Cześć, siemano, z tej strony AGROKUBA. W dzisiejszym odcinku yy, będziemy tworzy, tworzyć nową serię, w której będę nagrywał odcinki codziennie. Yy, tak, nowa seria, wiem. To też może być trochę dziwne dla was, że ja odcinki co? Nie. Na pewno nie, ja nie umiem odcinku nagrywać. Też trzeba się nauczyć czegoś nowego. Na tej serii będę chciał sobie coś sto, tutaj coś fajnego zbudować, sto, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, sto, sto trzydzieści, czterdzieści koni, najwię-, największy traktor, więc zaczynamy od budowania. Nie mam nic ułożone, robię to na, na szczama, więc jakiś domek by się tu pasowałoby tu normalnie dać, jakiś fajny, o, cyk. Albo nie. Czekajcie, mam sobie taki wyszedł. Się zrobi, tu dopieścimy tą gospodarkę. Tu ogólnie te dwa pole są moje, jakby ktoś pytał. Więc jakąś szopkę by się tu przydało postawić. Szopkę taką małą, maluteńką. Tu gdzieś ona była. Takie coś. Będą moje ciągniczki stały. Albo coś innego. Albo też będzie coś na przykład trzydziestka, sześćdziesiątka. Gdzieś do stu koni bym chciał sobie kupić. Na pewno. I tu jakiś, jakąś stodołę bym postawił. Albo bym, yy, chciałbym świnię iść. Tylko... Dobra, nie było. Słów. Nie no, za duże to jest. A w krowach mamy coś fajnego chociaż? O, mamy. Przetestujemy sobie nowe budynki też. Będziemy musieli sobie jeszcze jakąś szopkę ogarnąć.
Dobra, spokojnie, spokojnie. To już mamy. Kurde. Ja pierdolę, co za... O, to jest. No, w końcu ją znalazłem. Byśmy mogli sobie ją tutaj postawić. Ale nie, to by nie wyglądało. Tego taki coś sobie tutaj postawimy. Kurki. Yy, kury. Oczywiście. Tutaj zaczynamy tu malować. Hmm, jaką by tu teksturę sobie wziąć? Warstwę tekstur sobie nałożyłem. Jedną sobie użyję, taką. O. sto koni może nie, ale osiemdziesiąt, trochę was wprowadziłem w błąd, ale od tego jest to, żeby was wprowadzić w błąd. Oczywiście mam sąsiada, który mi będzie kosił. On ma już kombajn John Deere'a, więc on tam on już ma dziesięć metrów header. Więc mam pola pod właśnie takie, takie, takie coś. Tu jeszcze sobie tu, to będę malował. Bo wjazdek będę musiał skrócić i coś jeszcze tu postawić. I tu drzewko chyba sobie walniemy na środku.
Drzewo. Normalnie takie o, albo takie o, albo nie. Takie. Bambusa sobie postawimy. Normalnie, o, tak, o, sobie fajne. Ale ja bym chciał bardziej taką teksturę, jak ja mam w realu, czyli takie błoto zmieszane z czymś. O, to, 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 to coś, dobra. Ty, może być takie coś, mi się podoba. A jak nie, to się zmieni tą teksturę i tu musi być trochę zalążek trawki. Nie wiem, czy tu jest jakaś studzienka, mam jakąś pobraną studzienkę. Tu musi być zalążek trawki. Też trawka musi być. Tu od schodu, żeby tu ścieżką prowadziło. No i tyle tu w sumie. Tu będzie już reszta trawki. Jeszcze tutaj tak, żeby było. Tu miał dojście do... Coś to za ładnie nie wygląda, musi być ten... I cyk, takie coś. I to miały zalążki trawy. O! Coś takiego. Aż dotąd, więc to nie będzie zalążki trawki. Lecimy tutaj elegancko do końca. Tu będzie żwirkiem już obsypane. Pierwszy odcinek dzisiaj wleci. Oczywiście te shorty, które też wrzucam dla was, to też będą, ale odcinki będą się raz dziennie, co dwa dni może ukazywać. Nie wiem, jak się wyrobię, jak nagram też. Więc też żniwa. Zobaczymy, jak wyjdą. Najpierw musimy tutaj płotek sobie ustawić. Też z budowaniem nie jest u mnie najlepiej.
Pod skosem to musi iść. To żeby dojść do domu, będzie taki płoteczek. Dobra. I moglibyśmy sobie tutaj bramę jakąś taką fajną, fajną, fajną starą, o to, to takie coś. Trochę większą. Wstawić. I chyba zaczniemy sobie od to, takiej biedy. Od, zacznijmy sobie od pięć, trzy, czternaście i od y, C, C trzysta trzydzieści. Tak będzie już. Już skończone. Jeszcze tutaj płot, płotkiem bym sobie obrobił od, od pola. Możemy się wziąć za malowanie. Ja też profesjonalnie nie umiem tego robić. Nie jestem, nie wiem, tam mafiosolec czy, czy ktoś inny. Gram dopiero siedem lat farminga, to też za długo nie jest. Tu, tu gdzie mam zalążki trawy, będzie trawa po prostu. Syk. O, ale ma to klimat. Ale klimacik, fajnie. Jeszcze tu byśmy mogli wepchnąć coś. Tak trochę to um, wybielić. Kurczę, o takie coś. I tu, z tej strony też pod skosem. No i tutaj. No miało dojście jeszcze do tej trawy.
No, tu może będę miał taki wjeździk elegancki. Ej, fajnie, fajnie, aż coś mi się grać już. Elegancki wjeździk, co to za tekstura jest? To jest ta, to jest ta. Cyk. I cyk. Jeszcze tu musi być jeszcze jedna tekstura. I teraz roślinkami cyk, cyk i już. Cyk. Elegancko mi się zrobiło taki wjeździk. Ma to trochę klimatu. To moje gospodarstwo. I chyba będziemy mogli zacząć kupować maszyny. Mamy z tyłu łączkę. Też trzeba ją jakoś wykorzystać. Bierzemy się znowu za malowanie. Czy za malowanie? No, malowanie, bo tu będzie ogólnie trawa z tyłu. A żeby to ładnie pomalować, żeby to miało swój klimat, to trzeba też chcieć. No, trochę długi będzie. Dobra. Możemy sobie powiększyć. Dać V, N, E. I gdzieś tyle mi powinno starczyć miejsca. Na razie silos też będę musiał postawić. Ale po prostu tak go postawię, że... Dobra, mamy tu widzowie zrobione, ale chciałbym, żeby... O, to, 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 to. To elegancko zniwelować i tu sobie dać jeszcze kamienia i jeden taki przejazd. Jeszcze cyk taki. Tu mamy elegancko.
I mogę tu zasiać sobie trawkę. Znaczy płotek najpierw. Płotek gdzieś będzie szedł y, tutaj, żeby nie kolidowało z budynkiem. Tak krzywo trochę, ale tego nie będzie widać, tego płotka praktycznie. Mam milion na koncie, wiem, ja to usunę i zaczniemy od dwóch tysięcy. I tu będziemy na trudnym grać, więc y, będziemy się słabo rozwijać. Tu gramy na trudnym. Jakieś tu chaszczy damy. Takie o chaszczu, chaszczu nie będą. Ty bardziej takie wyższe, bo zakrywają ten płotek. Superowo. I teraz możemy sobie to pomalować trawką. Najpierw oblecieć cyk. Dodać jeszcze na yy, gnój. Płytę na gnój. Na obornik. Elegancko. Dobra. Jakby mi się to teraz nie nagrywało. Co, szesnaście minut buduję gospodarkę? Jak dla mnie to dużo. Potrafię w pięć minut zbudować i o dobra, dobra, nagrywamy. Fajna, fajna. A na tej muszę się już postarać, żeby ona miała swój klimat. Ejku, to zaczynamy nad... Yy, teraz płytą na obornik. Silosy. W silosach to było? Winy. O, to, to, to. Takiego kiedyś kupimy. Wina. Lubisz winy. Jakiegoś fajnego. Jakąś fajną płytkę na obornik. Też, żeby ona... On kolor, kolor. Takie duże E. Nie czemu taki, takiego dużego. O, idealne.
Tu trochę wykolidowało to, ale możemy też sobie postawić tu też dokończyć tymi, bo usunęło nam te chwasty. I tu tak, takie wstawimy. Żeby było, było, było to ty, ładnie to wygląda. Jeszcze w silosem możemy pogrzebać. Jeszcze bardziej by to pasowało, jakby, jakbyśmy tu wstawili jeszcze tutaj bramę, by nie mogli tu wyjeżdżać. Zaraz to zrobimy. Dobry pomysł. Ale się jaram tym serią. Jakiś tutaj mały, ma, malutki silosik. Taki o. Super. I możemy zburzyć. Raz, dwa, trzy. Zamiast tak jeszcze te silosy ozdoby. Nie będę trakingował. Pół. Dalej koliduję, więc powinniśmy usunąć sobie to jeszcze. No, mamy, mamy zbudowaną gospę. W skali od zera do dziesięciu. Jak myślicie? Jest chociaż dziesięć? Jak się, a już się postarałem. Fest się postarałem. Tu zaczynamy. Ciapka bierę bez kabiny. Nesturem. Ciągniki moje będą takie. Już wam mówię. Bo światła jakich. Nie no. Boże, może bierzemy Władzia. Władziu? Władzio. Myślę to tyle. Bierę M T Z. Kurde, taki był on fajny. Ale boję się, że on może być zbugowany. A nie mam Zetora. No to na razie kupię jednego. W następnym odcinku kupię tego Zetora, czyli cztery, największy model pięć trzy czternaście, nie na wąskich oponach, na szerokich. Nimi, tłumik, tak, tak, naklejki pięć, filtry powietrza, tak, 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 nie, tak, tak, daj metalowy, bo się nie łamią. Nie, G P S nie, y, taki, taki, dobra. Kupujemy takiego.
Potem lecimy w przyczepy. Przyczepy bieramy jedną małą, jedną dużą. Na wąskich wezmę większą. Chyba że jeszcze B S K. Czyli ta B S K fajna jest. I takiej przyczepy nigdy nie miałem. Wziąłbym taką. Tył mi się nie podoba. Mm, czemu? Ej, ale mają takie przyczepy jak my w Razupie, tak? Łańcuch bez... O, chłopie. Toż to brzydactwo jest. Dobra, lecę tu. Yy, mamy te przyczepy. Tą bierę na sześć i pół tony. Albo wiecie co? Pokażę wam to, jak kupię tę maszynę i w następnym odcinku. Mo-, boję się, że może mi ktoś wejść po prostu do pokoju i mi ktoś wejść, ale wygląda wtedy. Więc mo-, moglibyśmy sobie wziąć czarne, kolor tego, zielony, zostawmy szary, takie i takie. Jedna szara, drugą weźmiemy sobie czerwoną. Dwie takie. Dobra. Pokupuję te wszystkie maszyny i po odcinku je pozwożę. I to, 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 to. Huk. Trójkę, czwórkę. Trójki wezmę dwie. Żeby się traktory też nie męczyły strasznie z tym ciąganiem. Kultywatory, wez-, kultywatora wezmę jednego, ale wezmę już trzy metry. Bez wałka tylniego. Wezmę dwie brony. Czarne z czerwonymi. A drugie takie z takimi. Ty, dzisiaj mi coś wszystko wychodzi chyba. O Boże, potem będę szukał. Jedną, nie wiem, czy talerzówkę brać. Nie no, talerzówki na razie nie będę brał.
Omijam tę żywkę. Będę uprawiał czym innym. I bierzemy siewnik Amazona. Takiego. Nie, ja nie chcę sobie iść z tymi talerzami. Ja chcę normalnego. Ona to jest Amazon normalny. Dobra, wszystko, wszystko gra. Nie, tego nie. Tego tak. dziewiętnaście, to, to, to nie. To nie. Dobra, superowo. Cieszy mnie to bardzo. Jeden siewnik, siewnik punktowy też. Taki. Zielony. Opryskiwacze. Termit. Niebieski. Mogę sobie tak kupować. Rozsiewacze. Właśnie, dylemat z rozsiewaczami. Czy ja <laughs> brać, czy coś takiego, czy Raucha. A weźmiemy takiego Raucha. Ile on ma? To nie skonfigurowany jest. Tyle ma, usuniemy tyle i weźmiemy w takiej wersji kolorowej, kalalowej, kolorowej i weźmiemy R C A. A W C W weźmiemy w wersji chyba zielonej całej, co nie? Kolor ferk czerwony standardowy i kolor tego to zielony będziemy dać. Naklejki tak, strzykawcze tak, tak, kratka tak, trójkąt tak, taśmowy tak, rozrzutnik taki, wozy asencyjne. Na razie, na razie beczki nie będę brał. Ja nie chcę brać tak. Ile to ma? dwa tysiące litrów tylko. Jakbym miał jakąś fajną, muszę pobrać. Jakąś tutaj jeszcze kosiareczkę bym sobie wziął. Albo może tego pana maska to nie, to nie jest maska. Nie wiem właśnie, bo ja mam dużo tych takich. Wezmę taką osę jeszcze po dziadku.
Przetrząsacze. Standardowy. Grabiery, kijeczki. Nie będę miał. Presę. Właśnie presa to jest też dylemat. Pres. Presę taką bierę. Taką jest klasa Rolanta. sześćdziesiąt sześć. I zbierać będziemy tym. Dobra. To w tym odcinku to było tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć. Bo muszę te rzeczy usadowić i też pobrać tego. Yy, Zetora i już sobie zmniejszę konto. To trzymajcie się, na razie, cześć. Elo. Zostawcie łapkę w górę i suba.